Tak wygląda wersja robocza zrewitalizowanego stawu przy ulicy Bema, przy zespole szkół handlowo-ekonomicznych. O, to gołąbek rozjechany chyba. Tak jak kiedyś mówili, najładniejsze dziewczyny w Białymstoku. Gdzie są? W zespole szkół handlowo-ekonomicznych, bo wiadomo, że sprzedawczynie potrafią zadbać o wizerunek sprzedażowy. A najlepsze z kolei kucharki gdzie są? W zespole szkół gastronomicznych na Antoniukowskiej. No ale czasem człowiek musi sobie radzić. Widzicie tutaj tarasy drewniane, czyli bardzo szybko to drewno spróchnieje. Będą dziury, będzie wymagało remontów, czyli szajs, tandeta. Brzegi wyrównane, jak to kiedyś sobie tam ktoś żartował przy stawach na Marczukowskiej, tak jakby koparka kopała zbiorniki w oczyszczalni ścieków. Trochę tam zniszczyli zieleń, która była, nasadzenia nowe jeszcze nie wzeszły. Także szajs, żenada, marnowanie publicznych pieniędzy, ale ma wyglądać ładnie. Tandeta czasem wygląda ładnie, szczególnie na początku, ale potem, mówię, szybko się niszczy, szczególnie te drewniane pomosty bardzo szybko. Jakieś 2-3 lata będą dziury. Będą wymagały już ponownego zrobienia, bo wiadomo, drewno jest bardzo nietrwałym tworzywem. Także co robić? Tak jak w ZOO na przykład pracownicy mówili, jak ten pomost im się rozleciał drewniany, że po prostu trzeba było zrobić metalowy. Taki mostek, pomostek metalowy wytrzymałby znacznie dłużej, nie? No i to moja taka krótka recenzja stawu, który pewnie z hukiem niedługo będzie otwierany. I nikt się pewnie nie zapyta, dlaczego to jest taki szajs, tandeta i marnowanie publicznych pieniędzy. Przy blokach, przypominam tutaj na Bema. Bloki też są ciekawe, bo ktoś zwracał na nie uwagę, że na przykład te nieszczęsne balkoniki takie, zobaczcie, na przykład ktoś tu właśnie to zrobił, że zamiast tego balkoniku można było po prostu zrobić pokój, nie? Więc stąd tutaj niektórzy zabudowują to po prostu jakimiś takimi zasłonami, tak, oknami, żeby mieć po prostu dodatkowe pomieszczenie, bo balkon w środku, a nie na zewnątrz, to jest tak naprawdę po prostu marnowanie powierzchni. Bardzo dziwny projekt architektoniczny, nie? Bardzo dziwny.